Sponsorem programu jest firma Esse, producent pojemników półpodziemnych Bagio. www.bagio.com.pl.
Ludzie od początku swej historii tworzyli wspólnoty. Po co? Ano po to, żeby bezpieczniej i bardziej spokojnie żyć i funkcjonować i rozwijać się. Aby tworzyć wspólnotę, aby tworzyć silną wspólnotę, istotne jest to, aby wytworzyć usługi, które są skierowane do wszystkich jej mieszkańców, po to, żeby wesprzeć każdego z nich. W Polsce usługi publiczne są zdefiniowane ustawowo i są przypisane do miasta, powiatu czy też województwa. Oznacza to, że każda z tych jednostek samorządu terytorialnego ma określone zadania, które ma wykonać. Więc zadania publiczne są nakładane ustawowo. Wykonywanie tych zadań jest istotne o tyle, aby móc spowodować, żeby każdy z mieszkańców czuł się na tyle bezpiecznie i komfortowo, żeby móc żyć i rozwijać się dla dobra właśnie tejże społeczności. Ustalony standard usługi musi być określony w taki sposób, aby usługi nie dublowały się, aby pomijać zbędne koszty. I tutaj właśnie pojawia się sytuacja, w której musimy określić, że koszty danej usługi funkcjonują. Są koszty. Oznacza to, że świadczenie usług jest związane z pojawieniem się kosztów. I teraz w jaki sposób jednostka samorządu terytorialnego może pozyskać dane usługi? Wyobraźmy sobie, że miasto określa, że chce mieć daną usługę publiczną, na przykład transport zbiorowy na swoim terenie. Ma trzy możliwości, w których może pozyskać daną usługę. Po pierwsze, miasto może wykonywać taką usługę samodzielnie, czyli powstaje jednostka budżetowa, która świadczy taką usługę. Po drugie, miasto może po prostu ogłosić przetarg, czyli zgłaszają się oferenci, którzy składają swoje oferty i jedna z nich wygrywa i jest świadczona dana usługa. No i trzecie rozwiązanie, gdzie miasto powołuje spółkę komunalną, która to spółka komunalna wykonuje właśnie usługi publiczne. Oznacza to, że bez względu na to, w jaki sposób zostanie dana usługa publiczna pozyskana, pojawiają się koszty. Należy również pamiętać, że pokrywanie tych kosztów niekoniecznie musi być w 100% z budżetu miasta. Koszty mogą być pokrywane przez partycypację społeczną, czyli ludzie kupują bilety, płacą za usługi lub też ludzie nie płacą, użytkownicy nie płacą za te usługi i środki pochodzą z budżetu publicznego. Czy więc usługi publiczne są tak naprawdę za darmo? Nie, one nie są za darmo, tylko czasami jest tak, że ty za nie nie płacisz. Środki pochodzą z budżetu, czyli z twoich podatków.
Sponsorem programu była firma Esse, producent pojemników półpodziemnych Bagio. www.bagio.com.pl.